Przez ostatnie cztery lata Czeladź bardzo się zmieniła, w szczególności nasze Piaski. W dwa tysiące czternastym roku dzięki Państwa wsparciu ponownie uzyskałem mandat radnego. Wspólnie z panem burmistrzem Zbigniewem Szaleńcem rozpoczęliśmy realizację odważnego i rozważnego programu dla Czeladzi. Na Piaski wrócił żłobek miejski. Powstała Kopalnia Kultury, miejsce, gdzie czeladzianie mogą rozwijać swoje pasje i zainteresowania. Miejsce, w którym odbywają się zajęcia Uniwersytetu Dziecięcego, a także Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Rozpoczęliśmy systematyczne remonty dróg, powstały nowe chodniki i miejsca parkingowe. Z myślą o mieszkańcach miasto zadbało o rewitalizację parków oraz powstanie nowych placów zabaw. Nie zapomnieliśmy o naszych czworonożnych przyjaciołach. Systematycznie dbamy o rozwój infrastruktury edukacyjnej i sportowej w mieście. Co mnie szczególnie cieszy, na osiedlu Betony rozpoczęto inwestycję drogową i wodno-kanalizacyjną za ponad sześć milionów złotych. Powstanie również plac zabaw. Cieszy to, co udało się zrobić. Przed nami jednak kolejne wyzwania. Remont nawierzchni drogowej i odwodnienie ulicy Spacerowej. Utworzenie skweru pomiędzy Kościołem Świętych Archaniołów a osiedlem Elizy Orzeszkowej. Rewitalizacja budynków na ulicy Kościuszki i trzeciego Kwietnia. Utworzenie parku linowego oraz strefy seniora w parku Prochownia. Projekt rewitalizacji tak zwanego Małpiego Gaju. Tylko dzięki Państwa wsparciu będę mógł skutecznie realizować kolejne cele. dwudziestego pierwszego października proszę o Państwa głos. Komitet Wyborczy Wyborców Zbigniewa Szaleńca, Piaski, pozycja numer dwa. Dominik Penar.